Dzień dobry, chłopcy i dziewczęta. Podpórką kartkową będę się dzisiaj posługiwał. Chodzi mi o naszą imprezę, która tu się odbędzie. dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, sobota, niedziela lipca. Można przyjechać wcześniej, dzień wcześniej. Koszt e, uczestnictwa sto złotych. W tym trzy posiłki dziennie. Jeden gorący posiłek obiadowy. W pierwszym dniu robi Outrider Tomek. E, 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 Tomuś robi grochóweczkę swoją słynną.
Tomek.
W drugi dzień e, dziadek Paweł robi bogracz, danie węgierskie. Śniadanka i kolację zapewnia firma e, Biuro Polowań. Oni się nazywają e, e, Danpol. Można zerknąć sobie na... Oczywiście organizator polowań, także dewizowych w Polsce, nawet w Stanach Zjednoczonych. Yy, szwedzki myśliwski stół jest w gestii pana Daniela Pawłowskiego, Biuro Polowań Danpol. Daniel, polowanie. Kiełbasa, chlebek, musztarda na wieczorne ogniska i zimne napoje. Pierwszy, yy, pierwszy dzionek.
A my zapewniamy kawę, herbatę i kakao.
No, moja droga y, pani Dudzińska, herbatę kakao zapewnia, y, proszę panią, e, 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 Survival Kettle. Survival Kettle. Jak zwykle zresztą. Sprawdzona firma. Dzień pierwszy, czyli sobota. Rozpalenie wspólnego ognia. Taka trochę harcerska uroczystość. Yy, mile integrująca. No, najprawdopodobniej będzie to tutaj gdzieś.
Tylko tutaj będzie odpowiednio wysprzątane i dużo miejsca się zrobi.
<laughs> Tak, tak jest, tak jest. I leśne rzemiosło. Jest to znana, kurczę blade, grupa, która, tak jest, która e, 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 e,
To już będzie pierwszego dnia? No to to ognisko będzie rano rozpalane?
pierwszy w Polsce magazyn branżowy, bushcraftowy, począwszy od tradycyjnego rzemiosła do szkoleń i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Leśne rzemiosło pokaże, jak wykuć nóż, czyli ostrze, oprawić go i wykonać pochewkę. Świetnie można zobaczyć cały proces od początku do końca.
Produkt finalny to jest nóż w pochwie. Później dziadek Paweł pokaże, jak działać nożem i siekierką, żeby się nie skaleczyć oczywiście. I Tomek Foryś, Outrider, zaprezentuje swój obóz traperski. Będzie to gdzieś prawdopodobnie tam. Wieczorem przywołujemy ducha puszczy. Będzie to koncert bębniarski.
Tylko skąd te puszcze weźmiesz?
Będziemy go przywoływać. On przyjdzie do nas z puszczy. Będzie to koncert na bębnach. Tomek Foryś. Okazuje się, że pan, pan Tomek grał na dżembę, które sam wykonywał, jeździł po Polsce, grał do kapelusza. Ujawni się po prostu w tej nieoczekiwanej profesji. Dziadek Paweł i syn mój Kajo Dudziński. Jeśli ktoś zechce warsztaty bębniarskie, poprowadzi Kajo Dudziński. Jeden chyba najlepszy bębniarz, dżembista, który troszeczkę zmodyfikował beat na dżembę. Dzień drugi. Oddajemy przewodnictwo Life Trip. Jest to firma, która bushcraftowo-survivalowa, organizująca różne dziwne wydarzenia, na przykład skakanie ze spadochronu z jakiejś tam niebotycznej wysokości, brodzenie w bagnach, czyli stykanie się z takimi survivalistycznymi sytuacjami. I Life Trip zaprezentuje grę terenową, poprowadzi. Na terenie Lubiąża, prawdopodobnie może ona się rozciągnąć aż na teren klasztoru pocysterskiego, bo stąd, z tego miejsca klasztor jest w odległości trzech kilometrów. Czyli jest pole do manewru dla gry terenowej. Pokaz oczywiście technik survivalowych oraz szkolenie pierwszej pomocy. Podstawa bezpieczeństwa w terenie. Impreza kończy się wieczorem. Będzie to gaszenie wspólnego naszego ognia. Jak powiedziałem, zapewniamy ciepły posiłek jednogarnkowy przez te dwa dni. I teraz yy, szwedzki stół, oczywiście gorące napoje yy, i zimne napoje yy, Daniel Pawłowski, Biuro Polowań Danpol zapewnia też. Czyli kiełbasa, chlebek, musztarda na wieczorne ogniska. Gorące napoje, napoje zapewnia jak zwykle Survival Kettle. Oczywiście z pokazem swego sprzętu. W imprezie można zobaczyć i dotknąć wyrobów z górnych półek topowych marek rynku outdoorowego na stoiskach partnerów naszej imprezy. Pozwolę sobie wymienić tutaj partnerów. Firma Morowo. Przepotężna firma, nie wiem czy nie największa na naszym rynku. Yy, odnośnie, no mają wszystko. Mają dział oczywiście bardzo tani, e, demobilowy. Jest tam wszystko. Sklep militarno-turystyczny.
Piesek zbliża się do kiełbaski.
Niepostrzeżenie. I ładnie ma górny wiatr łapie. Aha, no racja. To jest jedna z rzeczy, którą będzie prezentował na pewno nasz e, opiekun i czyli kurde sklep Preper sklep. No, Preper sklep oczywiście wykonał i może sprzedawać takie coś. Oczywiście jest to po prostu bardzo sprytne urządzenie, które na zasadzie wspomagane jest siłą pani matki grawitacji i dzięki temu można za pomocą pani grawitacji przesuwać. To ono się samo blokuje. Oczywiście jak będzie żar, będzie to lepiej. Teraz odsunę na bezpieczną wysokość. Prawda? <clears throat> Składa się z kijka metalowego z ostrzem na dole, który wbijamy w glebę i po prostu <clears throat> oczywiście można to sobie w ten sposób nawet konsumować z tego coś, albo dokładać czy zabierać ugotowane, upieczone wirtuały. E, następnie spisałem sobie, proszę Państwa, to są bardzo ważne rzeczy odnośnie zwłaszcza naszych sponsorów i y, towarzystwa, które przybędzie do nas. Więc Preper sklep pierwsze. Drugie, firma, firma Morowo. Mają wszystko, co potrzebne chłopakom i dziewczynkom do poruszania się w terenie leśno-łąkowym. Jest sklep bushcraft kropka p l com, czyli to jest sklep, w którym zauważyłem bardzo cenne kociołki żeliwne firmy niemieckiej Petromax. Tam oprócz tej, tych kociołków żeliwnych, no znakomite są, to trochę ważą, ale na stacjonarny obóz, kochani, mam kociołek żeliwny, wiem jak smakuje z tego jedzenie, patelnię żeliwną, jeszcze większą od tej, <clears throat> od tej średnicy.
Najlepsze placki ziemniaczane wychodzą właśnie z tej patelni. Żeliwna, ciężka jak jasna cholera patelnia. Oczywiście dużo narzędzi i noży firmy Condor. Y, y, y. Life Trip. Life Trip. Kursy survivalowo-outdoorowe. To już chyba mówiłem troszeczkę. life trip kropka p l. Następnie yy, Leśne Rzemiosło. To już też była mowa.
Tak.
Leśne Rzemiosło już było. Firma Morowo. Yy, zainteresował się tym naszą imprezą Marcin Tomaszewski, słynny Kil, Kilrati. Tylko nie wie, nie wiemy, czy będzie. Leśne Rzemiosło to... Aha, to by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta. Przybywajcie do nas tłumnie, bo naprawdę szykuje się całkiem, całkiem niezła impreza. Oczywiście słonopłatna, ale wypas jest znakomity. I tym optymistycznym akcentem hej, żegnam się.